Kurde ludzie, powiem wam, że kupiłem sobie tą nową konsolkę z TikToka i gram sobie obecnie w Drivera i czuję się, jakbym wrócił do lat dziewięćdziesiątych. To jest mega dobre. Mamy na niej pełno retro konsol, jest P S P, jest Nintendo D S, Nintendo sześćdziesiąt cztery, PlayStation, są automaty. Myślę sobie tak, a odpalę sobie konterkę, bym pograł. Odpalam kontrę, klikam, tutaj start, czy tam X-a, czy co. I mi się odpala gierka. I proszę, mam kontrę. To jest, to jest taki powrót do nostalgii. Po wciśnięciu start i select każdą grę możemy zapisać albo wczytać. No to jest piękne. Do konsoli dostajemy od razu dwa pady, a konsola potrzebuje jedynie wejścia H D M I. Do tego wszystkich gier jest tutaj czterdzieści tysięcy, więc granie jest tutaj naprawdę mega w opór. No i tak, jeżeli chcielibyście zobaczyć, czy jest tutaj jakaś gra, napiszcie w komentarzu, to dla Was sprawdzę. A jeśli ktoś chciałby, tak jak ja, zanurzyć się w nostalgii i pograć w mnóstwo dobrych, starych gierek, e, no to napiszcie w komentarzu również albo wejdźcie na mój profil, powinien tam być link, e, do tej konsolki. Pozdro.